Logika FIFA. Proszę bardzo. Tu mamy taką, proszę bardzo, czerwoną kartkę. Wszystko wygląda pięknie, powtórki normalne. Czerwona kartka, moja domena. A proszę bardzo, tutaj Rangelo Janga, druga połowa. I co? I co? I co to jest? Ja przepraszam bardzo. Co to jest? Proszę bardzo, idziemy dalej. No, proszę bardzo, piękna bramka. Gratulacje FIFA. Brawo dla was. Super. No tak, świetnie obmyślane. Po, popieram. Obronny strzał, proszę bardzo. Ole, super, bravissimo, po prostu bardzo, bardzo obroniony. A teraz to ten, ten to w ogóle jest świetny. Po prostu obroniony, no pierwsza klasa. I tutaj proszę bardzo, no to jest mistrzostwo, po prostu, no ja cię kręcę. Taką czerwoną kartkę mógł dostać, no jak nie wiem jak to się stało, dobra, nieważne.